Tutaj od godziny siedemnastej trwa szkolenie teoretyczne z panem Borysem Romanko, to jest mieszkaniec gminy Szemud, który zaproponował właśnie takie bezpłatne szkolenie teoretyczne.
Robimy tutaj dla mieszkańców gminy, głównie dla strażaków naszych z Ochotniczej Straży Pożarnej, przeszkolenie z obsługi, użytkowania, ładowania, rozładowania i bezpiecznego posługiwania się bronią na sucho, czyli taki trening bezstrzałowy.
Planujemy tutaj, ale to w późniejszym terminie też szkolenie praktyczne, które odbędzie się na strzelnicy w Zielnowie, to jest gmina Luzino.
Bo jest to jedno z narzędzi takich, co, no może nie codziennego użytku, ale tak samo jak gaśnica służy do gaszenia pożaru, apteczka do udzielania pierwszej pomocy, no to broń palna służy do ochrony własnego życia i zdrowia. Szczególnie pod kątem tego, co mamy za wschodnią naszą granicą. Wydaje mi się, że takie umiejętności mogą nie tyle być przydatne, ale ta świadomość obsługi broni powinna rosnąć raczej w społeczeństwie po prostu w razie, w razie jakiegoś kryzysu, zagrożenia.
Także uczestnicy tego szkolenia teoretycznego będą mieli później możliwość też uczestniczenia w szkoleniu praktycznym.
W teorii wystarczy w zupełności tak jak dzisiaj, czyli każdy przejdzie przeszkolenie z różnych rodzajów broni długiej, krótkiej, karabinów, karabinków, pistoletów. Zajmie to nam dzisiaj jakieś trzy godziny na grupę czterdziesto prawie osobową, więc niezbyt dużo czasu. Później na samej strzelnicy już jest godzina, dwie godziny jakiegoś tam po prostu strzelania z różnych rodzajów broni i to jest w zupełności taka podstawowa, wystarczająca wiedza na start. Oczywiście trzeba to rozwijać, ale to już w gestii każdego człowieka.
No i tutaj zwieńczeniem jakby tego tygodnia z zarządzaniem kryzysowym będzie wtorek, dwudziestego lutego o godzinie jedenastej. I tutaj odbędzie się konferencja bezpieczeństwa, no i oficjalne otwarcie Gminnego Centrum Zarządzania Kryzysowego w Szemudzie.